Dzień dobry, nazywam się Walda Piotr. Mieścimy się w miejscowości Łęczyce koło Opalenicy. Mamy dzisiaj Dni Pola, które zawsze organizujemy pod koniec czerwca. Prezentujemy w naszej ofercie 27 odmian, odmian ozimych, takich jak jęczmień ozimy, pszenica, pszenżyto i też grochy ozimy, więc jest dosyć duża pula. Jest tutaj zaproponowana dosyć duża ilość poletek doświadczalnych, czy doświadczalnych, niedoswiadczalnych, bardziej prezentacyjnych odmian, które można sobie porównać do różnych innych odmian pod względem pokroju i pod względem wzrostu i przydatności. Więc prezentowany tutaj łan przekazuje klientom wiedzę lub możliwość wyboru między odmianą przygotowaną pod swoje potrzeby i też która jest pożądana w przyszłości na swoją możliwość rozwoju gospodarstwa.